Witajcie! W pierwszym moim odcinku pokażę Wam, jak nazywamy poszczególne ścianki w kostce Rubika. To nazewnictwo przyda nam się później do nauki algorytmów. Przypomnę, że algorytm, algorytmy to szeregi ruchów w kostce Rubika, dzięki którym możemy ułożyć kostkę. Więc zaczniemy od ścianki przedniej. Ścianka przednia jest nazywana front, jako przód z angielskiego to jest, w skrócie F. Więc wyobrażamy sobie zegar, jakby szedł w, w którą stronę idą wskazówki i w tą stronę mamy ruch front, w skrócie F, a w przeciwną mamy ruch F prime. Często się to, to zapisuje jako F z kropeczką, więc jeszcze raz pokażę. F, F prime. Kolejną ścianką jest ścianka tylna, na której także wyobrażamy sobie zegar. I ym, to jest ścianka back jako tylna. I więc y, zgodnie ze wskazówkami zegara będzie to ruch B, a przeciwnie B prime. B, B prime. I teraz od, pokażę od przodu, bo mogą być, żeby było widać, jak to wygląda. B i B prime. Kolejną ścianką będzie to ścianka right, czyli prawa. Yy, to jest z angielskiego i w skrócie R. I zgodnie ze wskazówkami zegaru będzie to ruch R i R prime. R, R prime. Kolejna ścianka to ścianka lewa. I znów wyobrażamy sobie zegar. Więc zgodnie ze wskazówkami zegaru będzie to left, czyli L w skrócie, i left prime, czyli L prime. L, L prime. Kolejna ścianka to będzie ścianka górna, czyli up, w skrócie U. Więc zegar by szedł w tą stronę, więc ruch U będzie w, tak wyglądać, a U prime w drugą stronę. U, U prime. Ostatnią ścianką jest to ścianka dolna, czyli down, w skrócie D. I znów patrzymy, w którą stronę szedłby zegar. Zgodnie ze wskazówkami zegara będzie D, a przeciwnie D prime. Jeszcze raz. D i D prime.
To są wszystkie już ścianki. Może jeszcze raz powtórzę, powtórzę wszystkie po kolei. Front, przednia ścianka, w skrócie F, F, F prime. Tylnia ścianka, czyli back, B, B prime. Prawa ścianka, right, R, R prime. Lewa ścianka, czyli L, L, L prime. Górna ścianka up, U, U prime, down, yy, dolna ścianka down, D, D prime. Yy, to na dzisiaj już wszystko. Yy, zapraszam do oglądania moich kolejnych odcinków, w, którym, yy, w których pokażę, jak ułożyć już kostkę Rubika. Yy, subskrybujcie, komentujcie. Yy, do zobaczenia już niedługo.